Siemano, jestem Lamianekk, a wy drodzy widzowie witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku oczywiście jesteśmy na Hellcase'iku, no i na sam start przypomnę wam, że wchodząc w pierwsze linki w opisie dostajecie 0,7 dolarka oraz 10% do doładowania. Natomiast w drugiej lince w opisie znajduje się mój konkursik, gdzie zostało ile? 8 dni i 44 minuty, czyli w pewnym momencie, gdy wy to oglądacie, poniżej 8 dni do zakończenia konkursiku, gdzie macie do wygrania 200 dolarów za jedyne 2 dolary. Zachęcam bardzo serdecznie, abyście sobie dołączali, a w dzisiejszym odcinku kolejna skrzynka Counter-Strike'owa na Hellcase'iki oczywiście. No i tą skrzyneczką będzie skrzyneczka zimowej ofensywy, także my sobie lecimy 1, 2, 3, 4, 5, 10, 10, 5, 4, 3, 2, 1 i Case Battle. I tak oto będzie wyglądał nasz dzisiejszy odcinek. Standardowo Case Battle zrobimy sobie na 2, 3, 4 osoby. Kolejno 8, 9, 10 skrzynek. No i wydaje mi się, że na tym będzie można dzisiaj zakończyć naszą przygodę z Hellcase'ikiem. Oczywiście jutro kolejny materiał, tak jak mówiłem, materiały pojawiają się codziennie, także no czekajcie, czekajcie na godzinę 20:30, ponieważ materiały są codziennie o godzinie 20:30. Nic się tutaj nie zmienia. No a streamek kolejny, wy to oglądacie we wtorek, czyli jesteśmy już po streamku, stąd mamy 7000 dolarów, czyli no był gruby streamek, tyle wam powiem. A streamek kolejny będzie w czwartek około godziny 16, także no od razu dzisiaj ci, drogi widzu, zapowiadam, żebyś, nie wiem, wpisał sobie w kalendarz albo zapamiętał po prostu, że czwartek, godzina 16, kolejny live streamek, gdzie rozdamy wam sporo skinów. No mam przyszykowanego skinka za ponad 20 zł jako nagrodę główną, także nie możecie zabraknąć, więc poczekaj sobie to półtorej dnia i zapraszam bardzo serdecznie. No a jeśli się będziesz nudził, to możesz sobie też obejrzeć poprzednie filmy na kanale. Też się dużo tam działo, bardzo fajne openingi. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie, a my tutaj polujemy chociaż na fioletowego skina. Nie mówię o różowym, nie mówię o czerwonym, ale mówię o fioletowym skinie. Na razie na to się nie zapowiada, co oznacza dużą lipę. No i na razie znowu tak się nie dzieje. Dobra, lecimy dalej. 4. I czy tym razem będzie coś lepiej? Niestety nie. Dobra. Ile teraz było? 4, tak? Dobra, to 3. No może teraz jakiś fioletowy. Ja chcę tylko fioletowego. No już o tej M4 nie mówię, ale no taki guardianik albo jakiś fioletowy, no fajnie by było, bo nie przypominam sobie, żeby dzisiaj coś poleciało fioletowego. Same niebieskie lecą. No co prawda są strasznie małe szanse na to. Łącznie nawet niecałe 2%, 1,5% mamy łącznie na to. No to jest bardzo ciężko to trafić, ale wydaje mi się, że skoro teraz nie oddaję, No to odda jak najbardziej na Case Battle'u. Także właśnie na te Case Battle się teraz udajemy. Sprawdzamy sobie, czy nie mamy jakiegoś droższego battle'a. Niestety nie mamy. Także Winter Offensive, 8 skrzynek na dwie osoby. Zaczynamy zabawę i cyk, lecimy sobie z pierwszą skrzyneczką. Bot Wini trafia do bitwy z nami i sprawdźmy, czy pokonamy bota Winiego i czy dropniemy jakieś skiny, które bardziej mnie zadowolą niż te przed chwilą. Zaczynamy sobie od dolara 13, czyli 5 centów przewagi i bot Wini dropi sobie fioletowego famasika. Podejrzane. Podejrzane, że akurat tak szybko bot sobie dropi fioletowego, a ja jeszcze nie dropnąłem przez tyle skrzynek żadnego. Oczywiście przeproszę bota, jeśli zaraz na przykład mi poleci fioletowy, no ale na razie na to nie wygląda. Nadal na to nie wygląda, czyli jest źle. To jest Minimal Wear Magma. Bo jakoś dziwnie magma na tym Hellcase'iku wygląda. No ale dobra, trudno. No i chyba niestety będzie koniec tej bitwy i zakończymy ją porażką, ponieważ no bot dropnął sobie Famasika Pulsika, także my musimy sobie lecieć dalej. Winter Offensive, 9 skrzynek na 3 graczy. Ogólnie to będziemy sobie do końca testować wszystkie skrzynki Counter-Strike'owe, które tutaj były możliwe, dostępne na Hellcase'ie, czyli jeszcze kilkanaście odcinków mamy tutaj, więc zapraszam Cię, widzu, żebyś subskrybował kanał z dzwoneczkiem, nie przegapił kolejnych filmów. No i ustaw sobie przypomnienie w sumie, że filmy są codziennie o godzinie 20:30. To się nie zmienia, nie zmieniać się będzie na pewno do końca miesiąca, czyli przez najbliższe 3 dni. No i mam nadzieję, że na początku marca będzie dalej działać to wszystko tak samo. Dobra, sprawdzamy sobie. Cyk. Nadal nie ma tutaj fioletowego skinka po mojej stronie. Może różowy zaraz poleci. No właśnie. Mamy fioletowy skinek po... Znowu bot Wini. Halo. Wcześniej chyba też był bot Wini, czy nie? Czy ktoś inny? Ale dobra, w każdym razie bot znowu sobie dropi fioletowego, to może jadąc tak od prawej, czyli prawy środek, to może w następnej bitwie lewy? Kurde, no nie wiem, zobaczymy. Ale no nie podoba mi się to tutaj. Dlaczego tak to się wydarzyło? No, w poprzednim odcinku ostatnią bitwę tylko przegraliśmy, to może tym razem ostatnią bitwę tylko wygramy. No zaraz się przekonamy, sprawdzamy sobie, cyk, 10 skrzyneczek, add case, 4 osoby, no i lecimy sobie Z 10 Winter Offensywami, 40 skrzynek. No liczę, że ten jeden fioletowy skinek chociaż poleci w dzisiejszym materiale, no bo to już jest ostatnia bitwa w dzisiejszym odcinku, no i na razie nic nie było widać. Także lecimy, no i sprawdzamy sobie, co nam tutaj poleci, jak to się skończy. Mam nadzieję, że fioletowy jeden wyleci, żebyśmy chociaż tą tylko jedną bitwę grali, no jak nie, no to trzeba liczyć na farta, że inni nie dropną i że niebieskie będą dobre lecieć. Takie, które właśnie pozwolą nam trochę dogonić bota Ulrika i przegonić go finalnie w ostatniej skrzyneczce może, żeby były większe emocje. No ale na ten moment tracimy dolara 6 i nie jest kolorowo, widzowie. Fioletowego nie widać, dolara 9 już, no to już jest coraz gorzej, coraz gorzej. No i dwie skrzynki tylko do końca i tracimy dolara, więc raczej to będzie kolejna porażka, czyli dzisiaj 0 na 3, widzowie, nic nie oddało. W takim bądź razie ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu, pamiętajcie o konkursie i do usłyszenia już jutro. Siemano!